Blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny i jednocześnie już ostatni odcinek z gry Ghost Master. W zeszłym tygodniu nie było, tak to teraz już by była dzisiaj nowa seria, no ale cóż, mówi się trudno, alergie robią swoje. <laughs> Dobra, Wszystkie duchy mam już przygotowane, jak widać w Ghoul Roomie brakuje nam już tylko jednego. Jednego Darklinga. Znaczy, trochę przesadziłem, że wszystkie duchy są przygotowane. Nie są, ale i tak lepiej już nie będzie, patrząc na to, ile mamy pieniędzy. Dobra, jedną zmianę w takim razie wprowadzę w moim składzie, bo nagrywam ten odcinek oczywiście po raz drugi, bo w pierwszym jak używałem zdolności Obsesja, która jest nam potrzebna do tej misji, tada, nie chciało działać. Znaczy działało, tylko ci, co mieli obsesję, zatrzymywali się w miejscu. Więc hura, bugi gry. Ajajaj. A to już było 20 minut odcinka, w którym dalej nie osiągnęliśmy celu. Żebyście sobie nie myśleli, że łohoho, przeszliśmy. Bo nie. Ach, za kukułczym gniazdem. Boję się. Teraz nadszedł czas, kiedy żadne rady nam się nie przydadzą. Jako Ghostmaster musimy być pewni swoich duchów i ich zdolności, żeby zmierzyć się z ostatecznym wyzwaniem.
It is time to turn our attention to the captured Darkling.
Boję się.
This proud spirit is imprisoned within the asylum floors of the Gravenville Hospital.
Tak, wiem. Jest tu przetrzymywany.
We detect astral wards about the asylum.
O, tak. I są ludzie, którzy są szaleni.
Once you have penetrated them, you must determine the exact nature of the Darkling's prison.
Bo przy okazji jest to szpital psychiatryczny, nie tylko zwykły. Piękne pokoje mają w tym psychiatryku.
Find a way to disrupt it.
Niech ich cholera weźmie.
After that, you may feel free to take revenge on the mortals as you see fit.
I ostatniego nie pokazali. Bo ich jest 5. Dobra. Hogwash. Wasza trójka. Hypnos. I powiem teraz tak. Chciałem wziąć Maxine, ale weźmiemy Brumurder, Whistle Jack. To są sobie duchy, które są najbardziej potrzebne. Zostały nam dwa. Dwa takie do wykorzystania w sumie, żeby były. I powiem tak, jestem troszeczkę w kropce. Wziąłbym Maxine na wszelki wypadek, chociaż nie, to nie tak nie bardzo mi wyjdzie. Ale zastanawiam się też nad jednym. I chyba wezmę Lady Rose, tak na wszelki wypadek tylko. I jeszcze coś do straszenia, niech będzie Moonscream. Chodźmy.
Penetrate the asylum, free the Darkling, and empty the hospital building.
Tak więc Darkling opowiedz nam swoją smutną historię życia.
Masz pozwolić, że ją przeminę. Ogólnie chodzi o to, że on jest uwięziony i to jest złe. I on chce ich wszystkich w totalnej dominacji zabrać. Zacznijmy od psychotycznego szału. Na profesorka, więc ten już oszaleje. Dziękuję. To nam starczy. Jeden mniej do robienia. Teraz tak, gdzie jest Bachor? Bachorze, ty mój wielokrotnie przełożony. Pozwól, że Łysy Jack użyje ciebie jako swojego nośnika, abyś mógł pięknie mu zrobić prezent trojański. Tak, Hogwash musi tutaj być. Musi też być Hypnos. O! Ej, nie wierzę. Chodzi o to, że właśnie ktoś w zielonym ubranku musi go wziąć ten prezent. A teraz Darkling. Moce. Obsesja. Ważne, używaj mocy tylko z obecnego poziomu. Ej, nie wierzę, to pójdzie tak szybko? I sprawnie? Ej, jeżeli to pójdzie tak szybko i sprawnie, to ja się uśmieję. Halo, babo, wchodzisz? No wchodzi niby. No włazisz czy nie włazisz? O, jest. Jeżeli to wcześniej to się nieźle namęczyłem, że w ogóle ten prezent, wiecie, jakoś tutaj bind, tu, Hypnos, bind, tu. Hypnos, dajesz radę? Nie. Dobra, moce, search.
Most of the beams have ceased, but one of the asylum inmates is incapable of movement.
Dobra, poszło. Hypnos, jesteś w stanie się przenieść jednak.
We need to find another way to disrupt the final beam.
Wciąż nie jest w stanie się przenieść. Tutaj to mnie niepokoi. O kurde, bo ona się nie zdążyła. Ajdź, w dupę. O, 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 szybko, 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 szybko. Jest, przy śpiochu. Teraz tak, ty możesz w sumie się już schować. Nie mogę się niestety zbęczować, ale mogę zrobić tak. I teraz ty, sleepwalk. Moce, tylko z obecnego poziomu. Jest! Wyciągnął duszę z profesora i Darkling jest nasz. O Jesus!
Poszło niezwykle sprawnie, niezwykle szybko. Wcześniej w 20 minut nie mogłem się doprosić, żeby ktokolwiek w zielonym ubranku w ogóle wziął TT. Ten prezent. No. No teraz misja jest z tych prostych. Ogłasz, mogę cię zbenczować? Nie mogę. A gdzie jest czerwone to coś? Ale mogę swobodnie przeskakiwać między tymi czerwonymi w sumie. Pytanie, gdzie jest to od czerwonej bariery? Chyba nie ma. Chyba nie da się tego usunąć. Czyli Hogwarts zostaje tam na zawsze już. Trudno. Hipnos, ty już bench. No to teraz co? Straszymy. O chwila. Hogwarts, bind. Do prezentu. Szybko, szybko. Mogę cię zbindować w prezencie? Mogę. Czy ty jesteś w stanie kogoś obsesją sprowadzić tutaj? Na dół? No, że ona sama w końcu zejdzie. Prawdopodobnie. Dobra, nieważne. Moonscream, moce, kakofonia. Chodźmy na dół. Są ładnie. Ładnie zebrani. W sumie ładniej tu było na przykład bakiem. Tu macie wielonóżkę. Sobie baka też tu macie. Nie! Moce. Chase. Czy ty masz moce, że tylko z obecnego poziomu, czy jak? Gdzieś ciemniaka można, tylko przy morderstwie. Czy jest coś, co ma morderstwo? To mam morderstwo. Psychotic Rage, akurat. Czy to sprawia, że ona oszaleje? Wcześniej było, że oszalała. Znaczy, że ono, profesor oszalał od tego. Mania! Terrorize!
Dobra. Trochę żeśmy ją nastraszyli. A, Hogwarts już możesz ten. Bind. Co, dobra, niech będzie tu. Moce kakofonia. Macie tu. Okej, tylko teraz problem jest jeden, że nie mamy za bardzo czym straszyć. Zresztą to jest aż taki problem. Na razie daję sobie jakoś radę. Jakoś to... Dobre określenie. Nie, co jest z tą grą? Rozumiem, grą, że nie chcesz zostać skończona, bo koniec serii oznacza, że już cię nie odpalę przez najbliższy x czasu. A ty jesteś tu, psorka, dobra. Masz, tu zbinduję od razu wielonóżkę, bo wiem, że tutaj przyleziesz.
I'll get run
Ha, może też Marę w sumie? Psorka już odpada? Prawie. Bind. Macie tu. Moce. No, Łysy Jack, zrób coś. A, bo ty masz tylko z Nie, ty nie masz z obecnego poziomu. Wszystkie możesz. No to o chusteczkę chodzi. Ło, ale ludzi straszy. No uciekasz już, kobieto. Myślę, że już powinnaś zwiać. Moce. Search. Zbindujmy ją gdzieś, na przykład tu. Już jedna osoba ucieka. No ty już też uciekaj, jesteś na maksa.
Nie, nie to. 3 osoby już uciekają. No to ja rozumiem. Tak to można działać. Moce. No za dużo to już nie zrobimy. A do obsesji można w sumie. To jeszcze nie aż tak źle. Fire, a my nie mamy żadnego tego, chociaż... Nie, nie mamy nikogo na ogień. A szkoda. Ty... Mara. Zbindujmy ją gdzieś, na przykład niech będzie... To w sumie tu. Bind. Tu są sami szaleńcy praktycznie. Poza paroma wyjątkami. Gdzie jest Bachor? Tu siedzi. Binduję go tu. Bak. Zrób z dzieckiem to, co należy. Dobra, poszło. Ty jesteś bliska tego, żeby zniknąć. A weźcie tutaj przyłącz w sumie. Mara. Dasz radę? O, dzieciak ucieka, dobra. Gdzie jest Hogwash? A dalej tu jest, dobra, spoko. Oj, intrygę ktoś użył. Bind. Bind. No, wszyscy już powoli uciekają. To w sumie niezmiernie mnie cieszy. Ło, ale się tu dzieje. I nie nadążam ze straszeniem. A, sprytnie, chcesz tu się schować. Nie ma.
Pościg za kim? Tu nie ma nikogo do ścigania, o co ci chodzi? Zombik. No, ten też już zwieje. Co mnie na górę lecisz? Ej, stary. Porąbało cię? Myślisz, że tu się schowasz? Kolego. Nie takich już rozwalałem. Terror Incarnate. Nie to. Też, Terror Incarnate. Ha. <clears throat> Tak się to robi. Oj, pochowali się tutaj, myślą, że są bezpieczni. Pokaż mi, że się mylą. Ta pielęgniara w ogóle praktycznie nic sobie nie robi. Trzeba pokazać, że tutaj ludzie też straszą. Znaczy ludzie, duchy. Tu nigdzie tego nie zbinduję, ale może elektryczne. Tak, elektrycznego dam radę. Ojej, oj. Dajesz, ścigaj ją. O, noż, kurde, co jest z tą myszką nie tak? Pogłasz? A nie, ona już robi rzeczy. No. Ej, ty już powinnaś zwiać. Właśnie. Helenka też za niedługo zwieje. Ty nic, ty nic. Oj, ten praktycznie w ogóle się nie boi. O, patrzcie go. Jakiż to pan jest odważny. Ten na szczęście taki odważny nie jest. Zaraz padnie. Dobra, kolejny zwiał. A ty też wkrótce już zwiejesz. Nie ma opcji. Kto kolejny będzie w kolejce? No sobie zróbmy już jego. No. Bind. Na górę, dobra. Masz. Szyk!
Ty tu. Ty tu. A, to z Shapeshiftera leci ten. Nie wiem, czy już byłem święcie przekonany, że ten Shapeshifter to jest ten, psorka jakaś. Kolejny blackout. Proszę, masz. A ty sprytnie zwiał. Ja nie jestem taki łatwy, jakby ci się wydawało, mój drogi. Bind? Tu. <clears throat> Znaczy, jak cię zacznie pies ścigać, co zrobisz? Nie. A, zwiał sprytnie. Ale nie ze mną te numery. Zwiejesz już tak na maksa, czy nie? Koleś, nie mam na ciebie czasu. Albo w jedną, albo w drugą. Won. A kakofonii użyła, dobra. Się zastanawiałem, co ona taki puls teraz puściła nagle. Co to jest? Emocjonal, to nie. Emocjonal, proszę, emotional powinno być. Od emo. Wiesz co, Mara, ja mam prośbę. Ty używaj mocy tylko w obecności śmiertelnych. O. Bruma Murder, pokaż mi się, gdzieś ty jest. Czy ty kogoś tam w ogóle... A, pętluj się. Ty jesteś mi na chusteczkę tu potrzebna. Ale ten mógłby już coś zrobić. Tylko w obecności śmiertelnych. Proszę, używaj mocy. A ty czego się boisz? O, dobra, to używasz Surge'a. Nieważne. No. Odklikasz się, dziękuję. Co oni się tak namiętnie nie boją? Na początku szło niezwykle sprawnie, a teraz? Usilnie gra próbuje zrobić ze mnie debila i nie chce ci się zrobić.
No. Ej, nie mówcie, że za dużo się dzieje. Black Desert lepiej chodzi niż ta gra. A Black Desert jest niezwykle wymagający. Jak idzie? Ta, ty jesteś w ogóle już szalony. Cię nie liczę. Ciebie zbinduję tu. Dajesz, pozbądź się tej działchy. No nie wierzę. Nie zobaczyła jej, jaka lipa. Dobra, skoro nie tak, to masz. Ty już mi się nie wykpisz. Uciekasz? Nie. Dobra, już zwiewa. Nie, ty zostań. Bind. Zombika można tu w sumie walnąć. Uuu, intrigue. A, to tu nie wejdzie. Ale może wejść tam wielonóżka. Albo można wejść zombik. Nie tu. Gdzie w ogóle jeszcze zostali ludzie? 4 osoby. Ta jedna. Ona jest tu. Masz. Ten jeden się w ogóle nie boi, żeby było śmieszniej. Co ja mam z tobą, stary, zrobić? Bo powiem szczerze, nie jestem pewien. O, prawie się boi. Dance Swarm. O, wbija mu. No to masz. Dobra, kto jeszcze został? Ty się już prawie boisz. A, ty na zewnątrz łazisz. Myślę, że jesteś taki sprytny. Otóż nie, stary, nie jesteś sprytny.
Aha, on chciał ścigać szaleńca. No to bardzo sprytne. No tak, ci szaleńcy tutaj utrudniają tylko, bo przez nich wiele mocy po prostu nie chce działać. Znaczy inaczej, nie chce działać. Działają, tylko że się odpalają nie tak jak trzeba. Nie na tych ludzi. Użyj Strange Behavior, nie działa. No to ciul. A da, ty też już zwiewasz. Następnie jest Kit. Kit, ty gdzie idziesz, co? Nie wiem, ale można cię postraszyć. Na dół, no to masz... Będziesz na dole. Bind. No. Ej, gdzie on się zatentegował? Bind. Tu. Ej, on się zaciął. Dobra, zwiewa, został jeden. Tu jest. Pan odważny, który się nie boi, tak? Masz. Pokaż, jak bardzo się nie boisz. No. Dajesz, ja czekam. Tu się nie uratujesz. A możesz, bo tu nie... A nie, tu jest elektryczność. Dobra, będzie wiał. No to wszyscy odchodzą. Co dla nas oznacza, że w te pół godziny niecałe skończyliśmy grę. Znaczy skończyliśmy, zrobiliśmy ostatni odcinek. A ten, no cóż, w końcu zdechnie. Nie będę narzekać. Obserwujmy, jak nikt w tym szpitalu już nie zostaje. Dziękuję, dwie dynie! Wow! Nie jest źle. Darkling uwolniony, 4000 dla nas.
Congratulations, Ghost Master. We are in grave danger. The Ghostbreakers are not as defeated as we had thought, intending revenge On you, they have commandeered the Gravenville Express, which carries upon it an experimental ether bomb they intend to detonate inside the city limits.
I co teraz? No. Oj.
When the mutated tissues within the bomb are stimulated, it will produce a massive shockwave of ethereal energy, eradicating all astral life in the city.
Nie podoba mi się to. Wait, czy to jest ta dodatkowa mapa, która kiedyś tam wyszła?
The bomb's timer has already been set.
Bo tam gdzieś była.
The train must be stopped from reaching the station. And the bomb located and destroyed before it is too late.
A ciąg dalszy nastąpi. Ciąg dalszy nie nastąpi, bo druga część nigdy nie powstała. Epilog. Co jest w epi... To jednak nie jest ostatni to nie jest ostatni poziom i ostatni odcinek, ponieważ jednak jakimś cudem tu jest ta dodatkowa mapa. Ale zobaczmy sobie nasze postacie, jak pięknie wyglądają wszyscy. Cały Ghoul Room jest wypełniony duchami. Nawet Darkling się pojawił. Szkoda, że za bardzo nie mogę jak używać. Jedynie w powtórkach map. Pokaż, stary, co ty tam potrafisz? Jeszcze jednej mocy nie masz. Frostbite i Exposed Sphere. Trzech nie ma nawet, wow. Frostbite, wiadomo. No i Bitter Cold. Dobra. W takim razie ja wam za ten odcinek bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to standardowo możecie dać łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co sobie tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. Ten odcinek miał być ostatni, a ostatni nie jest. Nie powiem, że mi z tego powodu przykro, a nie powiem, że jest mi z tego powodu jakoś bardzo dobrze. Myślałem, że już skończyliśmy tą grę. Tej misji, którą tu mamy, nigdy nie widziałem, to znaczy nigdy sam nią nie grałem, ja nigdy nie przyszedłem kukułczego gniazda. To jakimś cudem się teraz udało, bo nigdy nie mogłem uwolnić Darklinga. A teraz bez problemu. Ach, dobra. W takim razie w przyszłym tygodniu już na serio kończymy tą serię. A na razie cóż. Niech moc Władcy Strachu zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.